Halo, witam Was serdecznie. Znowu jestem w parku, znowu nagrywam. I e, dzisiaj będzie taki filmik e, o tym, jak wygląda tutaj w Niemczech rozpoczęcie roku szkolnego. Jeszcze Wam pokażę szybko, co mam na sobie dzisiaj. Taki top czarny i takie spodnie w geometryczne kształty. Takie o. I one są takie trzy czwarte i jeszcze takie buty mam do tego. Widać to? Widać. O, jeszcze moja córka e, się załapała. I te buty już mam długo, ze cztery czy pięć lat i mi się wydaje, że one cały czas są modne. Ja jakoś tam super modnie też się nie ubieram. Zawsze, no halo, zawsze wybieram to, co z tej aktualnej mody jest modne i w czym po prostu ja się dobrze czuję. Tylko będzie mi głowę widać, ale to nic. <laughs> Ważne, że w ogóle widać. Oparłam sobie o wózek, bo niełatwo tutaj jest tak długo trzymać ten tablet, bo ręce już po prostu opadają. No i wracając do tego meritum, do tego, o czym będzie dzisiaj ten film, e, o rozpoczęciu roku szkolnego. I e, powiem Wam w ogóle o rozpoczęciu roku szkolnego w ogóle, znaczy się, że ktoś idzie do pierwszej klasy, jeszcze wcześniej nigdy nie był. I tutaj te rozpoczęcie jest od, odbywa się z wielką pompą. Ja byłam w ogóle zas- zaskoczona rozmachem, z jakim to się wszystko odbywa. E, I e, pierwsze, czego nie ma w Polsce, a tutaj jest, co mnie troszkę zdziwiło, ale już właściwie byłam trochę już zapoznana z tym, no ale jednak zobaczyć to na żywo to inna sprawa. To są cukaczucze i to są takie papierowe rożki duże.
Znalazłam baby blood.
Baby blood, super. Połóż go ładnie. A tutaj pestka jakaś. Robaczek po mnie chodził. E, te cuka tutaj ja Wam nagram w domu taki filmik, bo ja mam jedną w domu, jak ona wygląda. I e, to napełnia się ten, ten, tą tutkę, ten rożek napełnia się słodkościami, jakimiś przyborami do szkoły, wiecie, jakieś tam ołówki, gumki, nie wiem, co tam się zmieści do tego. I nie, nierzadko też mają e, przypięty, zauważyłam taki jakiś tam pluszaczek włożony, żeby tak wszystko to osłodziło dziecku te pierwsze dni w szkole. I ten cały rożek napełniony przez rodziców e, zanosi się do szkoły, chyba przez tydzień przed rozpoczęciem roku szkolnego trzeba to dostarczyć. I oni to e, wszystko będą zawieszać na drzewo, jeżeli jakieś tam jest a w szkole, które niskie, które można tam, wiecie, zawiesić te rożki. U mnie tak akurat było. A jak nie, to, em, to kładą chyba gdzieś tam na trawie czy coś i dzieci po prostu sobie po tej całej uroczystości rozpoczęcia odszukują swój e, rożek. Jeszcze jedno, to w ogóle na ten dzień oni tak się odświętnie ubierają, że ja byłam po prostu w głębokim szoku. Bo wiecie, jak Niemcy mają do wyboru e, ładnie wyglądać, a wygodnie wyglądać, to na pewno wybiorą to drugie. E, także w ten dzień to się stroją po prostu jak w Polsce na jakieś wesele, na jakieś, e, nawet w niedzielę tak ludzie chodzą do kościoła, bo w Polsce to wiecie, jakoś tak bardziej to na to zwracają uwagę, tutaj nie, ale w ten dzień to są odpicowani po prostu na glanc wszyscy.
I dużo rodziny też przychodzi, bo jakieś ciocie, babcie, kuzynostwo, duża cała familia przychodzi. Znowu coś po mnie chodzi, ała! Już. E, przychodzi po prostu na ten dzień do szkoły razem z dzieckiem. I też ciocie czy babcie mają jakieś takie mniejsze rożki, e, te Zuckertüte przy sobie i też wręczają e, tym maluchom, także w ten dzień po prostu dla nich to jest raj. E, zauważyłam też w piekarniach są e, torty specjalnie na ten dzień naszykowane. E, W galeriach handlowych jeszcze podczas wakacji e, można sobie zbastelować, jak ja to mówię, czyli z, zmajsterkować taki mały rożek i potem e, on zostanie napełniony i odebrać. W innych sklepach widziałam, nawet jak przyjdzie się do sklepu z pluszaczkami, to był akurat, przyjdziesz ze swoją cuką, przyjdziesz ze swoją Zuckertüte, to dostaniesz gratis jakiegoś pluszaczka.
Także z okazji tego, że zostaje się pierwszoklasist, że zostaje się pierwszoklasistą, otrzymuje się dużo takich przyjemnych rzeczy i gratisów. I tak, na ten dzień dzieci przychodzą odświętnie do szkoły, bym powiedziała, że tu są podzielone zdania. Połowa ubiera jakoś tam w koszulę chłopców, ale krótkie spodenki jeansowe czy coś takiego, a dziewczynki to w sukienki niekoniecznie granatowo-białe. Sukienki czy spódniczki, no wiecie. I ten dzień się dzieci zbierają koło szkoły, pani ich zabiera najpierw na górę do klasy, tam im wręcza jakieś takie małe geszenki, czyli takie jakieś tam, u nas tak było przynajmniej, e, takie jakieś małe upominki, gumkę do mazania chyba, ołówek i coś takiego i się witają, a potem schodzą razem na takie uroczyste powitanie przez panią dyrektor i innych nauczycieli. Potem idą znowu do klasy. I e, tam znowu coś tam jest jakieś e, gadanie, nie powiem wam dokładnie jakie, takie powitanie, a potem schodzą już na dół i sobie wy-, po prostu idą szukać te swoje Zuckertüte i potem oczywiście sesje zdjęciowe, które, e, które muszą być oczywiście, żeby upamiętnić. E, potem idą często do restauracji na jakiś obiad uroczysty albo w domu się spotykają i świętują dalej, także na tym się nie kończy i właśnie taki wielki, e, taka wielka impreza cała to jest. Em,
Żeby to nagrać, cholera jasna. Dobra, jestem już w domu i Wam teraz pokażę właśnie tą Zuckertüte, jak wygląda. To jest, no akurat my mamy z Bambi, bo sobie córka taki wybrała. Ale to w ogóle jest taki sztywny karton sklejony, nie? W taki rożek. Zobaczcie, taki cieniutki jest na końcu. Ja tam sobie gazetę trochę włożyłam na, na dno. A tutaj ma taki materiał, albo jest siatka, też zauważyłam w niektórych, żeby to po prostu sobie tutaj o zamknąć, zawiązać i zamknąć, żeby tutaj się nic nie wysypywało, tak? E, I tutaj tu, tu jeszcze jest taka karteczka przyczepiona, dla kogo to jest, żeby to było, bo to jest bardzo ważne, tak, żeby dziecko swoje znalazło. E, no i tak wygląda ta Zuckertüte.
I one są w cenie, zauważyłam, od ośmiu czy dziesięciu do nawet trzydziestu euro. Sama taka papierowa pusta, dodajmy, tutka, także no, tak wygląda. No jeszcze się chciałam z Wami pożegnać, bo w ogóle nie nagrałam pożegnania w tym parku, po prostu córka już chciała iść i tam już nie chciałam nagrywać. Także dzięki za oglądanie i jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie doświadczenia albo co wiecie na temat właśnie jak wygląda rozpoczęcie roku szkolnego i chętnie poczytam Wasze komentarze. No dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Tschüss!